Kupiłam te wiralowe lampy z Actiona, żebyście wy nie musieli, żeby je przetestować. Jestem mega zadowolona. Efekt możecie już zobaczyć za mną. Lampy kupiłam dwie, żeby móc stworzyć przestrzenny bardziej efekt i mieć więcej możliwości zestawienia kolorów. Jak widzicie, jedna moja lampa ma kolor teraz niebieski, a druga moja lampa ma kolor taki żółto-pomarańczowy. Efekt, który jest teraz za mną, to jest na maksa nastawione zwykłe, takie ciepłe światło. Można też ustawić zwykłe światło zimne. Musicie wybrać kolory RGB i dać minimalny udział koloru, a maksymalny udział bieli, czyli ten suwaczek przesunąć na maksa w lewo. I tu już widać, jak to wygląda. Według mnie możemy też to światło wykorzystać jako taką lampę doświetlającą twarz. Oświetlam je właśnie tą lampą z Actiona kolorem na maksa białym. O! Teraz za mną mamy jeden reflektor z światłem fioletowym, a przede mną mamy ten reflektor ten sam, ustawiony na zimne światło i jak widzicie, no dla mnie efekt jest, powiedziałabym, studyjny. Jedna lampa kosztuje 65 zł, więc taki zestaw kosztuje 130 zł, a myślę, no, że jest to bardzo dobra budżetowa wersja jak na początek, nawet nie na początek. Mi się wydaje, że tym się tworzy już profesjonalne wideo.